Cześć, tu Michał Kędzierski, psycholog dziecięcy. Witam Cię bardzo serdecznie na kanale Akademia Wychowania. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tak zwanych małych niejadkach. Być może również Ty masz taki problem, że wydaje Ci się, że Twoje dziecko jest zbyt mało. Ciągle borykasz się, kombinujesz, w jaki sposób namówić tego swojego smyka do tego, żeby jadł więcej, czy żeby w ogóle zaczął próbować jakieś nowe, różne nowe potrawy. Jeżeli tak właśnie jest, to koniecznie obejrzyj do samego końca to, co mam Ci dzisiaj do powiedzenia. Poznasz dzisiaj 5 bardzo konkretnych porad, dzięki którym będziesz właśnie wiedzieć, jak zachować się w tego typu sytuacjach. Pierwsza i absolutnie najważniejsza porada, jaką tutaj dzisiaj dla Ciebie przygotowałem, jest taka, żeby absolutnie pod żadnym pozorem nie zmuszać swojego dziecka do jedzenia. Niestety, ale to jest błąd, który popełnia bardzo wielu rodziców. Z jakichś nieznanych mi powodów im się wydaje, że ich dziecko zrobi sobie krzywdę, jeśli nie zje więcej, że się zagłodzi, zemdleje z głodu, że będzie chore, że po prostu stanie mu się coś niedobrego. To jest jakaś totalna bzdura. Dziecko naprawdę nie zrobi sobie krzywdy, jeśli nie zje w tym momencie obiadu. Najgorsze, co się może stać, tak naprawdę, to jest to, że po prostu będzie głodne do kolacji. No ale tak jak słyszysz, nie jest to jakaś taka sytuacja, która tutaj by dziecku zagrażała. Mało tego, ja w ogóle uważam, że oczywiście nie nawołuję tutaj do głodzenia dzieci, tak, ale że tak naprawdę bardzo często zdarza się taka sytuacja, że kilkulatki w ogóle nie znają takiego pojęcia jak głód. One w ogóle nie wiedzą, co to znaczy, nie rozumieją tego, dlatego że ich rodzice zawsze po prostu pilnowali, żeby w każdym momencie one były najedzone, żeby nigdy właśnie nie doszło do takiej sytuacji, kiedy po prostu czują ten głód, no i dlatego nie rozumieją tego pojęcia. Tak więc jeśli raz czy dwa się zdarzy twojemu dziecku, że gdzieś tam będzie mu burczeć w brzuchu, no to nie dzieje się nic złego, a mało tego, będzie miało ono okazję, żeby właśnie zrozumieć to pojęcie, żeby zrozumieć, co oznacza właściwie słowo głód. Tak więc pamiętaj, odpuść swojemu dziecku, bo takie naciskanie na to, żeby ono jadło więcej, albo żeby już teraz w tym momencie zjadło, jeżeli ono nie ma na to ochoty, to jest nic innego jak po prostu błąd wychowawczy. Pamiętaj o tym, proszę. Kolejna istotna kwestia, druga, na którą radzę Ci zwrócić uwagę, jest taka, że bardzo ważna jest atmosfera przy stole. Tak? Generalnie posiłki to jest taka, powiedziałbym, sytuacja społeczna, to jest bardzo fajna okazja, która po prostu może połączyć każdą rodzinę. Dlatego ja bardzo gorąco zachęcam Cię do tego, żeby w miarę możliwości, oczywiście w wielu domach nie uda się to w 100%, ale żeby w miarę możliwości jeść te posiłki razem, żeby nie robić czegoś takiego, że każdy z domowników bierze ten swój talerz i gdzieś tam zamyka się u siebie w pokoju, czy że jedna osoba idzie na taras, druga przed telewizor i tak dalej, i tak dalej.
Naprawdę fajnie jest położyć tutaj nacisk na to, żeby wspólnie te posiłki jeść. I co za tym idzie? Wybij sobie z głowy jakiś taki mit rozpowszechniony po niektórych przedszkolach, że przy jedzeniu się nie rozmawia. Oczywiście, że rozmawia się przy jedzeniu, to jest właśnie doskonała sytuacja, doskonała okazja ku temu, żeby właśnie porozmawiać o jakichś różnych bieżących sprawach, żeby się krótko mówiąc pointegrować, więc nie opowiadaj jakichś takich bzdur i wręcz zachęcaj swoje dziecko do tego, żeby w trakcie posiłku gdzieś tam po prostu o czymś przy okazji porozmawiać. Kolejna ważna sprawa, trzecia, nie traktuj jedzenia tak, jakby to była najważniejsza rzecz na świecie. Niektórzy rodzice tak się właśnie zachowują. Trzęsą się nad tym swoim dzieckiem, żeby zjadło jeszcze kawałek mięsa albo jakąś kluskę. Ciągle gdzieś tam pytają, a czy ci smakowało, a czy może zjesz więcej, a dlaczego ty nie chcesz jeść? Ciągle gdzieś tam ten temat jedzenia po prostu istnieje i jest na niego kładziony tak jakby nadmierny nacisk. I efekt jest odwrotny od zamierzonego, to znaczy dziecko, które po prostu ciągle gdzieś o tym słyszy, tak, że to jedzenie jest tak jakby najważniejsze na świecie, no to reaguje w taki sposób, że jemu się po prostu tak trochę na przekór, że jemu się jeść odechciewa. Kolejna sprawa. Pamiętaj o tym, że pod żadnym pozorem nie dawać dziecku jedzenia w ramach nagrody, czy też żeby po prostu nie dawać mu, dajmy na to, czekolady, kiedy jest smutne, kiedy chcesz je pocieszyć, kiedy coś mu się nie uda. Dlaczego? Jeżeli taka sytuacja powtórzy się wielokrotnie, może dojść do tego, że twojemu dziecku po prostu wejdzie to w nawyk, jemu się to utrwali i efekt będzie taki, że kiedy będzie już dorosłym człowiekiem, no to dalej będzie powtarzać ten wzorzec i dajmy na to, kiedy będzie smutny, kiedy coś mu się nie uda, będzie szukać pocieszenia w czekoladzie czy też w kubełku lodów. A to jest niebezpieczne z tego względu, że po prostu bardzo łatwo o otyłość w takich sytuacjach. Otyłość jest niezdrowa, tak? Jakby jest czymś, z czym należy walczyć. Jeżeli właśnie twoje dziecko utrwali sobie taki schemat, że za każdym razem, kiedy coś nie wyjdzie, to zjada czekoladę, no to ta walka będzie po prostu dla niego bardzo trudna. Tak więc jest to takie z pozoru niewinne zachowanie, jak podarować dziecku czekoladę, kiedy to jest smutne. Jednak wystrzegaj się po prostu przed tym. Tak jak mówię, może to mieć bardzo przykre, bardzo negatywne konsekwencje. Kolejna sprawa. Pamiętaj o tym, że dziecko potrzebuje znacznie mniej pokarmu niż ty. Ja wielokrotnie zetknąłem się z czymś takim, że rodzice panikowali, że to ich dziecko je za mało, że tutaj po prostu coś strasznego się dzieje, że chyba trzeba iść do lekarza. A jak ja się temu przyglądałem, to okazywało się, że to dziecko pięknie zjada cały obiad, że tak naprawdę je bardzo dużo, tylko tym rodzicom wydawało się, że dziecko musi zjeść tyle, co oni. Dzieci mają naprawdę mniejsze żołądki. Dzieci mają żołądki wielkości ich pięści. W momencie, kiedy taki maluch nie jest po prostu w stanie zjeść tyle, co osoba dorosła, nie ma takiego zapotrzebowania, mimo to, że on bardzo intensywnie ciągle rośnie, więc po prostu weź to pod uwagę i nie przesadzaj. Zaufaj tutaj swojemu dziecku, czy właściwie jego organizmowi i po prostu uwierz, że ono samo jest w stanie gdzieś tam wyregulować sobie to, ile pokarmu potrzebuje, ile potrzebuje zjeść. Jeżeli naprawdę masz takie bardzo poważne obawy, że twoje dziecko cierpi na jakieś zaburzenia odżywiania, dajmy na to na anoreksję, no bo dzieci również mogą cierpieć na anoreksję, są to rzadkie przypadki, ale się to zdarza, no to wtedy po prostu udaj się do specjalisty. Ale najprawdopodobniej, jeśli ty myślisz, że twoje dziecko je za mało, ono generalnie zjada obiad, tylko tobie się wydaje, że powinno jeść więcej, no to przede wszystkim zastanów się, czy ty tutaj nie przesadzasz, czy ty nie przyginasz i nie masz jakichś takich dziwacznych, nierealistycznych oczekiwań. Jeżeli ma miejsce taka sytuacja, że twoje dziecko notorycznie gdzieś tam właśnie odmawia jedzenia i przy okazji potrafi na przykład rzucać tym jedzeniem, robić awantury przy stole, gdzieś tam rozsmarować to jedzenie na stole, dzieją się jakieś takie dziwne sceny właśnie w tym stylu, no to najprawdopodobniej tutaj samo jedzenie nie jest problemem, najprawdopodobniej to jest taka potyczka, którą ty toczysz ze swoim maluchem o to, kto ma, krótko mówiąc, władzę w domu. Tu chodzi nie o jedzenie jako jedzenie, a o to, czyje będzie na górze. Jeżeli ma miejsce właśnie ta sytuacja, o której Ci teraz opowiadam, no to prawdopodobnie zauważysz, że na każdym kroku masz jakieś problemy wychowawcze, że Twoje dziecko może właśnie wymuszać różne rzeczy przy pomocy histerii, może być agresywne, może być takie strasznie buńczuczne i generalnie te problemy wykraczają poza takie sytuacje, że tak powiem, związane ze stołem czy też z jedzeniem. Jeżeli tak jest, bądź jeżeli po prostu chcesz się rozwijać jako rodzic, chcesz poszerzać swoją wiedzę o tym, w jaki sposób prawidłowo wychowywać dziecko, to mam teraz dla Ciebie dwie propozycje. Pierwsza jest taka, koniecznie zapisz się na całkowicie darmowe szkolenie przez internet, które poprowadzę już jutro, punktualnie o godzinie 19. Będę na nim opowiadał, w jaki sposób radzić sobie z agresją dziecka, czyli innymi słowy, co robić, kiedy twój maluch gryzie, bije, pluje, drapie, zachowuje się właśnie w taki agresywny sposób i nic sobie nie robi z tego, że ty nawołujesz go do tego, żeby natychmiast przestał. Jeżeli chcesz wziąć udział w tym całkowicie darmowym szkoleniu, to zapisz się teraz poprzez link, który znajduje się w pierwszym przypiętym pod tym materiałem wideo komentarzu. Zostaw mi tam swoje imię, swój adres e-mail, kliknij przycisk, żeby to wysłać i odbierz maila, którego Ci wyślę i w ten sposób właśnie dostaniesz zaproszenie na tą całkowicie darmową konferencję. No i druga propozycja, którą dla Ciebie mam. Zapraszam Cię do tego, żeby przerobić sobie znowu całkowicie za darmo 3 spośród 90 dni mojego kursu wychowania dziecka przez internet. W tym kursie, mówiąc tak bardzo skrótowo, jest zawarta cała wiedza, jaką mają psychologowie na temat prawidłowego wychowania dziecka. Czyli z jednej strony są tam odpowiedzi na pytania, jak radzić sobie z problemami wychowawczymi, a z drugiej strony dowiesz się, w jaki sposób kierować rozwojem dziecka, tak żeby ono po prostu osiągnęło pełnię swojego potencjału. Dobrze, kolejna sprawa, o której chcę Ci opowiedzieć, w jaki sposób zachęcić dziecko do tego, żeby próbowało nowych potraw. Dzieciaki rzeczywiście nieraz mają jakieś takie opory przed tym, żeby spróbować jakiejś nowej rzeczy. I tutaj można zastosować parę takich dość prostych trików, które właśnie maluchy zachęcą do tego, żeby jednak spróbować. Pamiętaj, że dla dzieci bardzo ważna jest forma wizualna, tak? Czyli że dzieci jakby też trochę jedzą oczami. Jeżeli, dajmy na to, dajesz dziecku kanapkę i możesz po prostu zrobić kanapkę, jeżeli przyrządzisz tą kanapkę w taki sposób, że dajmy na to z papryki, szynki i sera ułożysz jakiś tam, dajmy na to, statek piracki na tej kanapce, no to twoje dziecko znacznie chętniej ją zje. Jeżeli, dajmy na to, przygotujesz gdzieś tam makaron z sosem bolognese, no to nigdy nie nazywaj tego makaronem z sosem. Mów, że to jest pasta z sosem bolońskim i jest przyprawiona, jest udekorowana jakimś tam liściem świeżej bazylii. Rozumiesz, o co chodzi. Musisz tak troszkę jakby sprzedać dziecku to, co udało ci się dla niego przygotować. Tak? Kolejna kwestia jest taka, że też taka powiedzmy sama konsystencja ma dla dziecka duże znaczenie. To znaczy tak, to samo warzywo, jeżeli zostanie podane w formie sałatki, w formie ugotowanej czy też przetartej, może być dla dziecka już całkowicie inną potrawą. Ja sam nie cierpię gotowanej marchewki, ale taką jedzoną na surowo wprost uwielbiam. Więc być może wystarczy zmienić formę podania. Dziękuję Ci za wysłuchanie mnie dzisiaj. Pamiętaj o tym, żeby koniecznie subskrybować mój kanał, wtedy będziesz mieć pewność, że będziesz na bieżąco z filmami, które właśnie tutaj na YouTubie umieszczam. Jeżeli podoba Ci się to, co mówię, to mam również do Ciebie taką prośbę, żeby udostępnić ten materiał, żeby napisać jakikolwiek komentarz, żeby kliknąć łapkę w górę czy też lajka. Wtedy pomożesz mi po prostu dotrzeć do większej ilości rodziców, no bo tak właśnie działają algorytmy, czy to YouTube'a, czy to Facebooka. W momencie, jak jakiś materiał jest komentowany, jest udostępniany, są kliknięte te lajki czy łapki w górę, no to po prostu dociera on do większej ilości rodziców. Dzięki Ci za wysłuchanie mnie dzisiaj. Do zobaczenia już niebawem. Cześć!